Chciałbym życzyć wszystkim inwestorom, aby byli z giełdą w roku 2010, tak samo jak byli przez ostatnie lata. I chciałbym im życzyć dobrej kondycji, dlatego że trzeba będzie giełdzie poświęcać wiele uwagi, bo będzie się na pewno wiele, wiele działo, wiele rzeczy, z których inwestorzy, spółki, przedsiębiorstwa będą mogły korzystać dzięki rynkowi kapitałowemu.
Pozostaje życzyć czytelnikom Pulsu Biznesu, żeby zarabiali. Samych sukcesów nie życzę, bo to jest na rynkach finansowych niemożliwe. Większości sukcesów, czyli dużych zysków, małych strat i jak najmniej nerwów.
Tym wszystkim, którzy zdecydowali się na tym rynku odnosić sukcesy i z taką ideą to się pojawili, życzyłbym, żeby ten wyjątkowy czas pozwolił wszystkim Państwu zapomnieć na te parę chwil o giełdzie, o rynku, a kiedy już wrócicie w nowym roku do inwestowania, żeby tych powodów do uśmiechu, do satysfakcji było bardzo dużo, a jeśli się przydarzą straty, to niech one będą takimi stratami, które nas czegoś uczą, bo to jest natura inwestora.
Drodzy Państwo, zatem na końcu, u schyłku 2009 roku, cóż, życzę wszystkim Państwu radosnych, rodzinnych, pełnych optymizmu świąt Bożego Narodzenia i wszelkiej pomyślności w nadchodzącym 2010 roku. Wszystkiego dobrego.
Węgrom i Słowakom, Litwinom i Estończykom, a przede wszystkim nam, Polakom, życzę, aby rosło to, co powinno rosnąć i spadało to, co powinno spadać. A więc niech rośnie produkcja i dochody, niech spada bezrobocie i stopa inflacji, ale to jednak wymaga odejścia od tej niezbyt szczęsnej, neoliberalnej polityki, która także niestety przyświeca obecnemu rządowi. Więc życzę Państwu, żeby i rząd to zrozumiał i zmienił w tym roku wyborów prezydenckich, a potem parlamentarnych swoją politykę na lepszą, służącą wszystkim państwu.
Proszę się nie martwić, przeżyliśmy Hitlera i Stalina, to nie przeżyjemy tych tam z Brukseli. Przeżyjemy, proszę Państwa, proszę się nie martwić, ten zły sen wkrótce minie.